Witam serdecznie wszystkich moich kochanych widzów na moim kanale. Kochani, a jak zdążyliście się zorientować, to jest kanał o zdrapkach i właśnie takich dzisiaj zdrapeczek nie może zabraknąć. Oczywiście kolorowych, pięknych. Zobaczcie, jaka paleta zdrapek i to będziemy zaraz wszystko wydrapywać, zaglądać, co w takich zdrapkach ciekawego uda się wygrać. Kochani, ja zapraszam Was na ten film jak najbardziej. I tak z ręką na sercu powiem, mój faworyt extra 777. Zobaczymy. Kochani, to co? Jedziemy z drapingiem. Widzowie, nie uwierzycie, normalnie zdrapeczki mi się zakurzyły. Zamiast matę odkurzać, to muszę niestety zdrapeczki odkurzyć. Nie ma czasu, kiedy to odkrywać. Ok, czyli wracamy do naszych tradycji i mamy tak, 5 zł, retro kasa, zdrapka z numerem 20, a tutaj brylant i konieczynka. I wtedy mamy wygraną. I monety się pokazały, i wiśnia. A ja już na stole mam następną zdrapeczkę. Dzisiaj zdrapak. <laughs> Dzień dobry we Wrocławiu. <laughs> Taki oto towarzyszy nam i tu mamy zdrapeczkę taką, że trzeba trzy identyczne symbole wydrapać. Widzowie. I mamy piłki, podkowy, podkowy i trzy podkowy. Czyli podkowa, czwartkowa. Na szczęście przed długim weekendem. A jak wszystko się może wydarzyć. I mamy grać szóstą, trzy podkowy, a w niej wygrane. Groźna piątka. I to jest nasza pierwsza wygrana zdrapka. Widzowie, spójrzcie tylko na to. I to jest duży lotek w zdrapkowym wydaniu. 11, 12, 15, 16 jest. I następna 17, 22. Dobra, gra trzecia 1, 13, widzę 32.
I 40, a 9, myślałem, że 4, już chciałem krzyczeć. Mamy 16, niestety zmyłka dużego lotka, ale to chyba normalne. Mamy 2, 3, 25. Co tu się wyprawia? 4, 13 jest, 24, 26. I kontrolne, co nam powiedzą? R i T. Tu miksuję następną zdrapeczkę i jest to morze kasy. Coraz te zdrapki ładniejsze. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. I nasze wygrywające liczby. Od dziewiątki się zaczęło, 16 do tego 32. Było blisko i tu proszę, wyłowiłem coś za 5 zł skrzynię. I to jest razy 1, czyli to jest druga wygrana. Widzowie, superancko. Mamy dwie piątki. Jest 13, 29 obok, 12, 1 i 26. Elektryzujący cash i w bonusie wisienki. I takie oto wygrywające liczby. Od dwójki się zaczęło, mamy 19, do tego 14, 13 było blisko, 38, nie widzę takiej liczby, 31 również, 2, 39 nie ma. Tu jest za wysoko, 8 i zdrapka sobie odpuściła. A my zaglądamy teraz do zdrapek za 10 zł i jest ich trochę, proszę spójrzcie, to jest cała tutaj, cała brygada zdrapek za 10 zł. Ile ich tu jest? 3, 4, 5, 6. Trochę się nazbierało. I sprawdzamy czarny diament. Tym samym wkład jest chyba 115 zł, jak się nie mylę. Tak jak już mi się ułożył pakiet. I tu mamy zdrapkę z numerem 24 i to są wygrywające liczby. A ja już odkrywam dla moich cudownych widzów pierwszą wygrywającą liczbę i to był obok. Zobaczcie, 34, 9, 21 również obok, 17 obok, 2, nie widzę, 29, 3, 4, 23, ależ te oboki idą, 26, 16, 5, 28, 11 i 33. Wow, jak to wygląda. I mamy oto takie wygrywające liczby.
Proszę bardzo. Mamy 5 liczb i pierwszą jest 42, 34, 5 liczba, 27, było blisko 39 jest, czyli tym samym mamy trafienie. 39, 39 i 10 zł wygrane. Sprawdzamy, kochani, co jest dalej. I mamy tutaj 22, 33, 12 liczba. Czy coś w tej zdrapce będzie jeszcze? 15 było blisko. 32, 30, 25 obok. Tu jest 11, 4 to jest za nisko stanowczo. 31 nie ma, 35 nie widzę. Siódemka, szóstka i ostatnia trzynastka. Jak znajdę, tu widzę już CC, dobra, czyli potwierdziło się, mamy trzecią zdrapkę z wygraną. Widzowie, a na stół wtargnęła, zobaczcie, gwiezdna fortuna, chciałem powiedzieć gwiezdne wojny zdrapkowe i wygraj pół bańki. Tylko kto to otworzy? <laughs> Kto to otworzy? Czuję się, jakbym folię zdzierał z auta. Zobaczcie, nałożyli ostro folii. <laughs> Widzowie, tu chyba dziurę już pojechałem. Niestety ta zdrapka. Poczekajcie, widzowie, dam ją tu. Ja sobie tu wydrapię na twardym, żebym nie poczaskał. Wezmę sobie zdrapaka. Dobra, chyba jest 18, liczba pierwsza, jest 24 do tego. Mamy 9, 34, 33, 12 obok, 19, nie ma takiej liczby, 38, nie widzę, 28 również nie, 5, było blisko, szóstka jest, 23 nie ma, 27 również blisko, 7, 22 również blisko, 13 nie ma i na dole, tak, na dole jeszcze są, mamy 1, do tego jest 32, czwórka, 39 i 16, czyli zobaczcie, kochani, mamy kontrolne O i E, czyli w tej zdrapce niestety nic nie było. Ok, to mamy następną zdrapeczkę tutaj. Extra 7,7, numer 19 i tylko musimy wydrapać w niej symbole, tak jak siódemki te tłuste. I wtedy jest 10 zł od razu. Za każdą siódemkę 10 zł.
Zobaczymy, co będzie. Dawno tej zdrapki tu również nie drapałem. I jeszcze kilka gier. I tak to wygląda. I na dole samym wiśnia. Czyli ta zdrapka również na prawą stronę. Następną zdrapką, jaką tutaj otworzymy wspólnie, jest to siódemka na dobry rok, a tu tylko pięknie się otwiera. I tu już pojechałem za mocno. Chyba jest 500 zł, 10 zł. Dobra. I tu jest 200 zł do 100. Tu jest za dużo zer. I tak to wygląda. Było blisko 20 zł. I premia, i bonus, i zdrapeczka na prawą stronę. Platynowe 7 i to właśnie pięknie pasuje do tego wszystkiego. Ta cała historia. Mamy zdrapeczkę z numerem 6. I tylko nas platynka interesuje i siódemka. I wtedy zaczyna się zabawa. Widzowie. I pierścionek, i kokardka, i biedronka, i trofeum. A ja muszę Wam ogłosić, że jesteśmy właśnie w finałowej zdrapeczce, czyli brylanty. Jaki to jest w ogóle numer? Jest to numer 10. Czadowa zdrapka, nie ma co. Okej, to bonus na dzień dobry, czyli księżyc. I widzowie, zaglądamy. Interesują nas oczywiście trzy identyczne symbole i wtedy jest wesoło. Kapelusz był tutaj, perfumy. I mamy symbol korony i ajajaj. Niezłe to było. Czekolada, dobra moneta, portfel. I tu tak wygląda gra 13, kolczyk, kolczyk. A i dzwonek się wepchał. Dzwonek się wepchał. I gra 14, garnek.
Tu mamy świnkę <laughs> i róża. Oj, różo, różo. I gra 17, jak i 18. Perfumy nie. Nie. Moneta również. Zdrapka nie tańczy z nami coś dzisiaj, a ja mówię tańcz. Nie. Nie. <laughs> Dawaj zdrapeczko, bo brakuje happy endu. <laughs> Nie da się chyba namówić jej. I mamy 27 pole, takie oto symbole. Złoto się pokazało, perfumy, safe i na końcu mamy podkowę, dzwonek i bransoletka, czyli ta zdrapka również na prawą stronę, widzowie. Czyli tutaj jest 10 zł, 5 zł i 5 zł, czyli 20 zł. To jest dzisiejszy wynik zdrapingu, czyli jesteśmy dużo, dużo, dużo na minusie ze 115 zł. Oj, oj, oj. Ale to takie ryzyko zawodowe drapaczy zdrapek, kochani. Mam nadzieję, że nie uczestniczycie w tym, nie kupujecie zdrapek. I o to chodzi, kochani. Trzymajcie się, dziękuję za dzisiaj i widzimy się w następnych filmach. Hej!